Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany troszkę z finansami osobistymi i trochę z motoryzacją. Spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy zakup samochodu elektrycznego jest dobrym rozwiązaniem, jest dobrym zakupem. No i tutaj, słuchajcie, odpowiedź na to pytanie nie jest łatwa, ale spróbuję sobie jakoś z tym poradzić. Więc tak, yy, powiem o samych plusach, znaczy o plusach, powiem yy, o tym, dla kogo, w mojej ocenie, jest to oczywiście ocena moja y, subiektywna, y, dla kogo zakup samochodu elektrycznego jest rozwiązaniem optymalnym, jest dobrym rozwiązaniem. Jest tak, po kolei, słuchajcie, w mojej ocenie yy, zakup samochodu elektrycznego jest dobry dla takiej osoby, która nie ma problemów finansowych, która zalicza się do grupy obywateli, którzy przekroczyli przynajmniej drugi, a najlepiej trzeci próg podatkowy. Z tego względu, że cena tego samochodu jest o trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt procent większa niż podobnego samochodu o tych samych parametrach, o podobnych parametrach, o pod-, z podobnej klasy yy, samochodu spalinowego. Tak? Czyli no tutaj kwestia, kiedy nam się zwróci te pięćdziesiąt tysięcy złotych, które musimy przepłacić. Auto spalinowe nawet tej samej marki kosztuje sto tysięcy złotych, ale samochód elektryczny z tej, z tej samej klasy, tej samej marki kosztuje, słuchajcie, sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. I ta różnica, te pięćdziesiąt tysięcy, czy nam się zwróci, czy nie. I tutaj no niestety nie do końca się to zwróci, ale dobra, to w dalszej części odcinka. Czyli tak, jest to osoba, która nie ma problemów finansowych, jest to osoba, która przekroczyła trzeci próg podatkowy, naprawdę ma bardzo dobre zarobki, tak? Ponieważ te samochody są po prostu drogie. Co dalej? Jest to fajne rozwiązanie, taki samochód elektryczny, jeżeli ta osoba będzie go głównie używać do dojazdu do pracy, jazda po mieście, zakupy i tak dalej, czyli w ruchu takim miejskim. Super to autko faktycznie się sprawdza, ze względu na to, że ma małe zasięgi, tak? Co dalej? Ta osoba, słuchajcie, warto, żeby miała najlepiej swój domek. Domek to domek, ale tutaj, słuchajcie, chodzi, gdzie będzie to auto stało. Najlepiej jakby to ono stało w garażu, w tym garażu, żeby była zamontowana taka naścienna ładowarka, która kosztuje w granicach tysiąc pięćset do nawet pięciu tysięcy złotych. Wszystko zależy od tego, jaką firmę wybierzemy. W tym garażu powinien być, powinna być instalacja elektryczna trójfazowa, tak? Ze względu na to, że jeżeli jest, słuchajcie, jedna faza, to ten czas ładowania znacząco się wydłuża, więc tutaj optymalnym rozwiązaniem jest instalacja elektryczna trójfazowa. Poza tym, słuchajcie, warto by było, żeby właśnie to auto stało w garażu, szczególnie właśnie zimą. I najważniejsza rzecz, słuchajcie, żeby ten garaż był, słuchajcie, ogrzewany, tak? Żeby tam jakaś stała temperatura była. Szczególnie właśnie chodzi tu o eksploatację zimą.
I teraz tak, dlaczego jeszcze tak uważam, że to powinno być w mieście? Słuchajcie, dlatego, że jeżeli dany właściciel tego samochodu spełnia te wymogi, o których tutaj wcześniej powiedziałem, to jest realna szansa na to, że te piętnaście złotych, które jest reklamo, reklam, reklamodawcy podają, że koszt przejechania samochodem elektrycznym stu kilometrów, odcinka stu kilometrów będzie nas kosztować w granicach dwunastu, piętnastu, no maksymalnie dwudziestu złotych. Faktycznie możemy taki wynik osiągnąć, ale musi być garaż, słuchajcie, ogrzewany. Dlaczego tak jest? Już tłumaczę. Właśnie, słuchajcie, dlatego, że yy, ten zasięg, który, yy, który, który podają, słuchajcie, producenci, owszem, jest, jest on do zrealizowania, do osiągnięcia, na przykład powiedzmy, no, żeby się równo liczyło trzysta kilometrów, owszem, możemy te trzysta kilometrów tym samochodem elektrycznym zrobić, ale no niestety nie będzie to proste. Słuchajcie, właśnie chodzi o to, że po pierwsze, tu niby na, ma-, na maksymalnym załadowaniu tych akumulatorów możemy przejechać trzysta kilometrów, ale też producent jedy-, jednocześnie, słuchajcie, zaleca to, żeby tych akumulatorów nie ładować do stu procent, tylko ładować je do osiemdziesięciu procent. A jeżeli ja dałem za samochód sto pięćdziesiąt tysięcy, no to warto tego producenta słuchać, tak? Żeby żywotność tych akumulatorów była większa. A w związku z tym, jeżeli tak, no to już ten zasięg się zmniejsza do dwustu czterdziestu kilometrów. A jeżeli jeszcze weźmiemy, słuchajcie, pod uwagę czynniki atmosferyczne, jaki mamy klimat w Polsce, no to już się znowu robi problem, ponieważ no niestety temperatury jakie mamy, takie mamy. Producenci, jak sprawdzają zasięg tych samochodów, to odbywa się tu, słuchajcie, jest taki system W L T P, o ile pamiętam, w każdym razie, słuchajcie, chodzi mi o temperatury, że jest to sprawdzane przy temperaturze czternastu stopni i przy temperaturze dwudziestu trzech stopni. Takie średnie temperatury, sprawdziłem w internecie, występują w Polsce, owszem, ale tylko dwa miesiące w roku, czyli mam tu na myśli lipiec i sierpień. Pozostałe miesiące, no niestety czasami są nawet temperatury ujemne, a w związku z tym właśnie po to jest zalecane, żeby ten właściciel przyszłego samochodu elektrycznego posiadał, słuchajcie, garaż ogrzewany, bo z-, wtedy to spowoduje, że faktycznie te dane, które podaje producent odnośnie zasięgu, będą faktycznie do zrealizowania. Będzie to realne. Ale to, słuchajcie, nie jest jeszcze koniec problemów. Problem się robi kiedy? Kiedy właśnie ktoś mieszka w bloku. No to on już jest niestety zmuszony korzystać z ładowarek ogólnego dostępu, a to już jest problem polegający na tym, że bardzo często trzeba wykupić abonament. Można nie wykupywać tego abonamentu, ale wtedy koszty ładowania, na które się, słuchajcie, składa koszt opłaty za każdą kilowatogodzinę, to jest po pierwsze. Poza tym postojowe, jak długo zajmujemy te miejsce do ładowania, a poza tym niektóre firmy sobie biorą tak zwaną opłatę za podłączenie. Czyli zobaczcie, jeżeli sumujemy te wszystkie koszty, to jeżeli ktoś mieszka w bloku, jest zmuszony korzystać z tych ładowarek elektrycznych takiego ogólnego dostępu, no to niestety koszty eksploatacji takiego pojazdu będą równe z kosztami eksploatacji pojazdu spalinowego, albo czasami nawet będą przewyższać te koszty, szczególnie wtedy, jeżeli ktoś nie podpisze abonamentu z daną firmą. Więc tutaj będzie problem, jeżeli podpiszemy taki abonament, to pamiętajmy, że musimy go opłacać. Czyli jeżeli może to być na przykład w granicach no, osiemdziesięciu do stu złotych na miesiąc, co daje około tysiąca złotych rocznie. I znowu tutaj kwestia, kiedy nam się to wróci, czy w ogóle nam się wróci. Tu jeszcze dochodzi problem infrastruktury. Więc dlatego w mojej takiej, słuchajcie, subiektywnej ocenie, ja uważam, że powinna ta osoba posiadać garaż ogrzewany z tą swoją instalacją, gdzie jest instalacja trójfazowa, gdzie jest ta ładowarka naścienna, tak, garaż jest ogrzewany i, i wtedy faktycznie, jeżeli to samochód jest używany do jazdy w mieście, no to jak najbardziej jest to za, zakup optymalny. No nie do końca się na pewno zwróci nam te pięćdziesiąt tysięcy, które musimy dać na sam zakup tego samochodu, ale później, jeżeli ktoś no nie musi się tak liczyć z pieniędzmi, tylko bardziej dla niego ważna jest jednak ekologia. Nie, nie mówię tu o ekonomii osobistej takiej, o, o tych finansach osobistych, ale dla niego priorytetem jest być po prostu eko, bo to jest też modne, słuchajcie. No to tak, jak najbardziej jest to super optymalne rozwiązanie. O czym jeszcze chciałem powiedzieć? Już mi się tutaj kończy wątek. <laughs> O czym chciałem powiedzieć, że no to jest optymalne rozwiązanie dla niektórych tylko osób, na pewno nie dla tych, którzy mieszkają w bloku, którzy mieszka-, mają mieszkanie, ponieważ no właśnie koszty są porównywalne, chyba że ktoś, słuchajcie, kto bogatemu zarob-, zabroni, tak? Jeżeli ktoś się liczy z tymi wyższymi kosztami, no to jak najbardziej, tak? Czemu nie? No, no także, ta, ta, także co jeszcze chciałem powiedzieć na temat tych słynnych samochodów elektrycznych? Jeszcze jedną rzecz, bo to ja co ja tutaj mówię, no to ktoś powie, no dobra, to, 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 to się nie opłaca samochodów elektrycznych kupywać, to nie ma przyszłości. I tutaj e, powiem coś, co, e, co tygryski lubią najbardziej, <laughs> czyli to, słuchajcie, że wręcz odwrotnie, że właśnie te samochody w związku z tym, to jest moja też znowu subiektywna ocena, w związku z tym, że jest dużo postów reklamowych, że o tym się mówi, że to, słuchajcie, samochody elektryczne są na czasie, na topie. My bardzo lubimy, jak coś jest, słuchajcie, eko, tak? Jeżeli coś jest eko. Więc w mojej ocenie właśnie będą polscy obywatele brali te samochody elektryczne, kupywali te samochody elektryczne, nawet będą się kredytować, będą brali je na raty, tylko po to, żeby być eko, żeby, słuchajcie, być po prostu modni. Zauważcie, że no, poza tym coś jeszcze chciałem powiedzieć o tym, że te samochody tak naprawdę są samochodami bardzo pięknymi, ładnymi, jeszcze ekologicznymi, tak?
I oczywiście no nie jest to zakup do końca racjonalny dla takiego przeciętnego obywatela, który zalicza się do klasy średniej, takiego typowego średniaka, tak, tak jak ja, nie? No nie kupię tego samochodu, tak, no bo wiem, że mi się to nie spina, bym musiał naprawdę mocno zaniżyć ten, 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 ten stopień tego swojego życia, tak? No musiałbym tu naprawdę ograniczyć inne koszty, więc no na pewno mi się to nie spina, tak? A jeżeli to się z pieniędzmi nie, nie liczy, jak najbardziej. Ale co chciałem jeszcze powiedzieć? Właśnie to, że, że i tak Polacy będą kup- kupować tego typu auta, mimo że no nie, są one troszeczkę no, kłopotliwe, tak? Tutaj jest mało tych y, sieci stacji ładowania akumulatorów, nie? No, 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 jest tych problemów mnóstwo, mały zasięg i tak dalej, i tak dalej. Tu jeszcze dla kogo te auta są przeznaczone? Głównie dla tych osób, które stać na to, żeby mieć dwa samochody, bo właśnie ten samochód elektryczny będzie się super spisywał, słuchajcie, tutaj w ruchu miejskim, a gdzieś wyjazdy, wypady w góry, gdzieś tam nad morze, tak, na wakacje, no to bierzemy tą drugą furę, większą, dieselka jakiegoś tam i, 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 ta, no i to tak fajnie się uzupełnia, nie? No, prawda jest też taka, że nie ma uniwersalnych samochodów, tak. Więc tutaj jest kwestia właśnie doliczenia tych kosztów posiadania dwóch samochodów. Wiadomo, że te koszty będą większe, opłaty eksploatacyjne, ubezpieczenia i tak dalej, serwisy, przeglądy. Jeżeli się z tym liczymy, to jak najbardziej super. I co jeszcze chciałem powiedzieć właśnie, że dlaczego, no bo tak zauważcie, dlaczego jest moda teraz, kiedyś było, była moda na kombi, tak? Wszyscy kupowali kombi, mimo że te, te kombi ani się w mieście nie sprawdzało za bardzo, było się samochodem dużym, o sto kilo cięższym, tak? Przewoziliśmy tam, reklamy tam podawały, że przewieziesz szafkę czy lodówkę. Owszem, przewieziesz, słuchajcie, ale lodówkę się kupuje raz na kilka lat, więc niezbyt to było, to niby takie praktyczne, ale słuchajcie, tak naprawdę to tylko w dalsze wyjazdy. No, a jeżeli mnie stać nas było na jeden samochód, no to i tak tym żeśmy samochodem wszędzie jeździli po mieście, chociaż nie było to mm, ekologiczne, ani ekonomiczne, tak? Ale dlaczego żeśmy je kupywali? Dlatego, słuchajcie, że była moda na te samochody i zobaczcie, samochód już dawno przestał być takim narzędziem, urządzeniem, które, środkiem komunikacji, które nas przemieszcza z punktu A do punktu B, tak? Teraz tak naprawdę samochód odzwierciedla, pokazuje nasz status społeczny, tak? Czyli każdy z nas no, chce fajnie jeździć fajną furą i tak jak na dzień dzisiejszy, dzisiaj są modne już nie kombi, tak? Jeszcze tam jakaś tam sprzedawalność tej kombi jest, ale na dzisiaj są modne suwy, tak? Czyli wszyscy jeżdżą suwami, chociaż suwy są ani nie tanie, bo są jeszcze raz kosztują tyle, co taki mały samochodzik, co by się sprawdził w mieście. Tymi samochodami jeździmy po zakupy, tymi samochodami zabieramy dzieciaki do przedszkola i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc tutaj, no widać, że tutaj Yy, Przy wyborze samochodu zauważyłem, nie za bardzo działa ta racjonalność. Nie są to za, za bardzo wybory takie racjonalne, optymalne, super ekologiczne, ekonomiczne i super dobre, dobre dla tego naszego budżetu domowego. No po prostu tak jest. My wybieramy, słuchajcie, że tak powiem, te samochody sercem, oczami, oczami, tak? Podoba nam się auto, no i koniec, nam się podoba i kupujemy. I dlatego uważam, że też samochody elektryczne zdobędą ten nasz polski rynek, mimo że nie do końca się to wszystko spina, tak? Ale one zdobędą ten rynek, no i, te, i tak będzie, nie? Bo one są już piękne, technologicznie, to, to jest technologiczne cacko, taka jest prawda. No, no i tyle, no i tyle, więc tutaj dlatego uważam, że te samochody będą jeździć po polskich drogach, mimo tych trudności, mimo tego, że będziemy musieli gdzieś, zanim dojedziemy nad ten morze, gdzieś nocować u jakiegoś gospodarza, tak? Bo gdzieś tam źle oszacujemy yy, przejechane kilometry. <laughs> Zapraszam, słuchajcie, do subskrypcji, co wy na ten temat uważacie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i do komentarzy, tak? Do widzenia.